Typowania i analizy wszystkich walk z gali Fame 9 będę dodawał na kanale Kanu Typuje, gdzie od 3 miesięcy dwa razy w tygodniu dodaję nowe materiały. Wpadajcie, zostawcie suba, bo będzie tam wiele informacji o wszystkich zawodnikach i mam nadzieję, że dużo wygramy. A teraz czas na wywiad. Mateusz Kaniowski, a razem ze mną potężny włodarz Wojtek Gola, który stracił na swojej potężności, ponieważ wiele osób mówi, że unika walki z Boxdelem. Ale wjechałem.
Uuu, cóż za solidne zarzuty, jaka szybka piłka. Jaka krótka piłka.
Krótka, krótka, od razu, króciutko.
Słuchaj, Mateuszu, sytuacja wygląda tak, że pan Michał Boxdel nie skonsultował tego ze mną, wiedział, że mam inne plany, wiedział, że chcę sobie gdzieś wyjechać na wakacje, że bardziej chcę zająć się prowadzeniem gali, przygotowaniami i troszkę te walki teraz nie są mi po drodze. I tu nie chodzi o to, że to jest Michał, czy to jest ktokolwiek inny, ponieważ ja teraz po prostu, wiesz, chodzę sobie do Ankosu, trenuję sobie, podnoszę swojego skilla,
Walczysz z zawodnikami UFC?
walczę z zawodnikami. Tak, u nas naprawdę niesamowite postacie.
Krystian?
Krystian, ale też nie tylko, bo naprawdę wielu innych cenionych zawodników trenuje. I wiesz co, i ta walka nie jest mi po drodze. Ja mu to mówiłem też wcześniej, że nie chcę teraz, stary, w ogóle gdzieś, on mnie wyzywał gdzieś na 90 kilo, on gdzieś teraz waży 120. Wiesz, jakby Michał musiałby najpierw, on też chyba tego nie przemyślał, bo on mnie wyzwał w walce do 100 kg. Ja powiedziałem, że może wyjdę w 90, ale nawet już nie chodzi o tą wagę, przecież jeżeli on waży teraz 120, gala miałaby być gdzieś w kwietniu, to może niech on najpierw rzuci tą wagę, jak rzuci, zobaczy, że ma faktycznie 100 kg, to wtedy mnie wyzywa. A skąd mam wiedzieć, czy on nie będzie ważył 115? I wiesz, i to moim zdaniem było trochę takie pochopne, a poza tym, wiesz,
Ale słuchaj, czy ciebie może czekać coś cięższego niż walka z zawodnikiem, który tak dobrze rokuje, jak Krycha?
no właśnie, to też jest tutaj taki mocny element. Jednak tak jak mówię, no nie po drodze mi teraz z tą walką zupełnie. Wiele osób mówiło, kurde stary, wyzywałeś irańskiego Hulka, a Michała się boisz. Ale to było w zupełnie innym czasie. Ja też jakby to doświadczenia nabyłem. Walczyłem już dwa razy jako bohater gali, gdzie już nikt tego nie pamięta, gdzieś na parę dni z Dawidem Malczyńskim przed galą, gdzieś z tym JMX-em i tutaj nie chcę już wychodzić do takiej walki freakowej, bardzo mocno freakowej, gdzie wiem, że Michał chciałby udowodnić, że on jest potężny włodarzem, wiesz. I nie chcę wchodzić do tej walki, chcę to zrobić to z fajnym fanem, wiesz, na spokojnie się przygotować, dobrą walkę. Już sobie z Michałem to wyjaśniliśmy, że zrobi 90 kilo, pomyślimy na spokojnie, wiesz, że też może coś przebiję.
To trzeba usiąść, pomyśleć, porozmawiać.
Tak, ja już trochę jakby dojrzałem do tego, żeby nie brać aż takich freakowych zestawień, jeżeli chodzi o mnie, bo chcę troszkę Dać lepszą walkę i zrobić to z przyjemnością. Nawet mój trener powiedział: Wojtek, nie bierz tej walki, wypaliłeś się trochę, miałeś 3 walki w tamtym roku. Widać, że nie chcesz tego, nie? Że to nie jest mój czas teraz. Ja muszę...
Patrz, BOXDEL stoi tutaj, słucha teraz.
Już mówiłem.
Czemu to nie jest twój czas niby?
Już mówiłem, no. 3 walki w roku zrobiłem.
O, bubu, przytulmy się, bubu, o.
Oko, misiek.
O.
Ile ważysz? Ile ty ważysz?
120, nie?
Tak? Czy 123?
123, no.
Czy 5?
120, nie, 123. Przysięgam.
Zajebiście.
Ale siłowo zmierzyłbym się, nie?
Zgadzam się, że panowie ze sobą zawalczyli, właśnie przybili rękę, więc dziesiątka.
Przysięgam, że zmierzyłbym się.
Nie, no dziesiątka jest za szybko. Za szybko.
Żartuję przecież.
Nie no, bubu, Louis Vuitton kurtka, chodź.
Zajebiście, Michał. Ale wiesz, myślę, że kiedyś się spotkamy.
Kiedyś się spotkamy, stary, w Poznaniu, na rynku.
W ogóle ty gadajesz, że miałeś 4 sparingi ze mną. My żadnego nie robiliśmy.
A ile? Przecież robiliśmy, stary.
Żadnego!
To robimy sparring.
Żadnego nie
Teraz?
A zróbmy sparring.
robiliśmy. Ale skąd? No i gdzie?
Zróbmy sparring, stary, do ciebie na kanał.
No to zróbmy.
Jutro, stary.
Jutro akurat wyjeżdżam, ale pojutrze?
Uuu.
A gdzie jutro wyjeżdżasz?
W przyszłym tygodniu możemy zrobić.
W przyszłym tygodniu.
Jutro jest poniedziałek.
Zróbmy.
Ty rzucasz takie wyzwania, czasem już ty nawet chyba nie przetworzysz tego. Jutro, tak.
Przyjechałbym za wszelkim... Jakby wiesz, o co chodzi, że stary...
To twoje, Michał, zapewnienia są jak twoje robienie wagi.
Uuu.
<laughs> To jest White Putin teraz powinien się odpalić.
Uuuu. <laughs> Ej, za dobry koncert robimy tutaj dla...
No, bardzo mi się to podoba, panowie. Możemy jeszcze się tu powyzywać.
Nie, żartuję. Mateusz Kaniowski jak zawsze na propsie.
Tak, jak na propsie, no.
Jak 1410, bitwa pod Grunwaldem. Pamiętamy. Dobrze, bardzo...
Mocne refy, Betclic, mocne refy, Betclic, Mati Kaniowski.
Mati Kaniowski.
Tak. Ale musimy jeszcze, wiesz, dokończyć wywiad. Chyba że chcesz stać z nami, na spokojnie.
No, mogę z wami poczekać, no.
Ale chyba kadr tego nie zmieści.
Dobrze, to... Ooo!
Ale to nie jest śmieszne, stary.
Ale śmieszne, ale śmieszne.
Tutaj... <laughs> Dymomierz. Czy dzisiaj zadymił, czy nie zadymił? Zapłonął?
Nie, dzisiaj dosyć spokojnie, ale fajna konferencja. Michał w roli prowadzącego, także coś nowego. No i bardzo mi się podobało. Dymomierz spokojnie. Wszystko, wiesz, powolutku. Czekam na drugą konferencję, która myślę, że będzie mocniejsza. Więcej takich ma przygotowany Michał tutaj smaczków, bo chcemy troszkę dawkować te emocje, żeby nasi widzowie, wiesz, nie dostali wszystkiego naraz, żeby też mieli na co czekać.
To BOXDEL robi te przybliżenia w tym momencie.
To BOXDEL robi?
Tak, tak to właśnie wygląda.
Bardzo mocny, Michał, bardzo mocny.
Powiedz mi jeszcze, co się wydarzyło, że dzisiaj właśnie to wy prowadziliście konferencję, czy Michał bardziej?
Michał miał być tutaj w roli prowadzącego. Ja chciałem go wspierać, bardziej włodarzować. Wiesz co, stwierdziliśmy, że przyjmujemy teraz taką formułę. Nie wiem, czy się bardziej podobała, czy mniej. Jak uważasz?
Niestety ja prowadzę wywiady, więc nie słyszę.
Mi się to podobało.
Ale dyplomata ze mnie.
Czekam też na ocenę widzów, czy Michał w roli prowadzącego się sprawdził.
Jak tak, to go zatrudnisz, tak?
Jak tak to go zatrudnię, <laughs> oczywiście. No nie no, fajna konferencja.
Walka, która cię najbardziej kręci. Szybko.
Znaczy mnie kręci Popek Kizo, nie? Bo chcę zobaczyć tę walkę mocno. Nie tyle, że to jest main event.
Czy kurs na Kizo cię zaskoczył?
Tak, to, że jest taki mocnym underdogiem, mnie zaskoczyło.
A myślisz, że wygra?
Nie wiem, czy wygra.
Ale narzuca tempo teraz. Następna walka. Kuba Post kontra Wandalek. Dużo osób się pyta, skąd oni się wzięli. Tutaj Kuba Post już mi tłumaczył.
Tak, to długa historia jest, ale też zainteresowanie było bardzo duże. Wiesz, dostałem dosłownie setki wiadomości od widzów, którzy chcieliby zobaczyć tę walkę. I też tutaj muszę powiedzieć, że bardzo czekam na walkę no, mistrza UFC, Krystiana Wilczaka, z którym miałem przyjemność sparować razem z Saszą, bo to będzie bardzo zacięty pojedynek, emocjonalny, emocjonujący.
Mhm. Walka o pas, Malczyński-Kubańczyk.
Walka o pas, no to też. Tutaj jest dużo więcej emocji niż było widać na dzisiejszej konferencji. Oni się mocno tutaj hamowali, ale to jest emocjonująca walka. Ja wiem, że tutaj między nimi też iskrzy.
A która z pań najbardziej cię interesuje, jeżeli chodzi o to, że będzie się pojedynkowała?
Kamiszka ZUS jednak, chciałem zobaczyć to. Chciałem zobaczyć, zobaczę to i myślę, że wiele osób jest ciekawych umiejętności Kamiszkolandii.
Zobaczysz. No właśnie, ja się tak zastanawiałem, czy kurs na nią, który jest najwyższy zaraz po Popku, w sensie najniższy, jest największą faworytką.
Jaki jest w tej chwili?
Z 1,18? No, reasumując, czy to nie jest dlatego, że to właśnie <laughs> jej narzeczonym jest Artur Szpilka i nawet ona sama to powiedziała.
No właśnie, ja też tak właśnie powiedziałem w tej konferencji, że tak może być, że ludzie mają dużo oczekiwania z tego tytułu, z tego względu, że jej narzeczony to Artur Szpilka. Ale ona odpowiedziała wtedy, a czy jeżeli żona Adama Małysza ma wtedy skakać na skoczniach, wiesz, to tak nie działa, nie?
Mhm. I słyszałem o zwakowaniu pasu. O co to zwakowanie pasa kobiecego przez Lil Masti? O co w tym chodzi?
BOXDEL to tłumaczył.
To jeszcze raz.
Otóż nie dogadaliśmy się tutaj z Lil Masti. Stawka przekroczyła kilkukrotnie naszą propozycję, no nie dało się dogadać, no. Mamy też jakieś no, pewne no, limity, musi nam to się opłacać wszystko. No i nie dogadaliśmy się, pas został zwakowany.
Rozumiem. Wojtku, to był naprawdę ciekawy wywiad. Bardzo ci za niego dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo ciekawy, było fenomenalnie, miło było Cię zobaczyć. No i widzowie niech tutaj napiszą w komentarzach to, co uważają <laughs> za słuszne.
Konkursik, Wojtek da się przejechać swoją nową...
Konkursik.
Nie, nie.
I zapraszam na Instagram Wojtek Gola, bo tam po prostu zakulisowe materiały takie, że włos się na głowie jeży. A zauważyłeś poprawę mojej ry, czy nie?
Tak, oczywiście.
No jasne, staram się.
Cały czas o tym myślałem podczas wywiadu.
Staram się. Ja też o tym cały czas myślę, żeby mówić poprawnie. Trzymajcie się i w moim stylu <laughs> cześć.